Sponsorem programu był dystrybutor preparatu Molekin D trzy na odporność.
Cieszę się, że mój synek wraca do szkoły, ale boję się, że po normalnym nauczaniu może zostać tylko wspomnienie. Nasze dzieci chcą być szczęśliwe. Nie szczepiąc się, możemy je ponownie skazać na naukę zdalną i problemy wywołane izolacją.
Wciąż za mało z nas się zaszczepiło, a dziewięć na dziesięć osób, które trafiają do szpitala, to osoby niezaszczepione. To oznacza, że konieczny może być kolejny lockdown.
Proszę, zaszczep się i wspólnie zatrzymajmy kolejną falę.
Wracający ból pleców i stawów? Pomoże Olfen Max. Nowy specjalistyczny żel.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Olfen Max.
Fajnie to zrobiliście. Janeczku, patrz. A gdzie jest miejsce na ubrania?
No tu.
Nie no, Janeczku, trzeba dokupić.
Niektórzy się mieszczą w jednej szafie.
Biedactwo. Ja ci kupię drugą szafę. Pojedziesz i kupisz, Janeczku.
Teraz w salonach Agata wszystkie produkty są w promocji. sto złotych rabatu za każdy wydany tysiąc albo czterdzieści rat zero procent ze spłatą dopiero od przyszłego roku.
Agata. Kupuj także online.
Czy chcesz chronić się przed wirusami?
Oczywiście, przecież codziennie spotykam tyle osób. Dlatego mam nowość, żel do nosa Bloxin. To moja tarcza przeciw wirusom.
Bloxin tworzy w nosie barierę przeciw wirusom. Blokuje ich wnikanie i namnażanie. Chroni przed infekcjami, w tym COVID dziewiętnaście.
Z Bloxinem czuję się pewniej.
Bloxin. Działanie substancji potwierdzone badaniami klinicznymi.
Wszyscy chcemy czuć się bezpieczniej.
Bloxin. Twoja tarcza przeciw wirusom.
Przy problemach z dziąsłami coraz więcej osób sięga po pastę Lacalut Active. Lacalut Active chroni przed krwawieniem dziąseł, parodontozą i wyraźnie ujędrnia dziąsła. Lacalut Active sprawdzony przez dentystów. Zaufaj efektowi Lacalut.
W tę sobotę masło mazurski smak trzy czterdzieści pięć za sztukę przy zakupie trzech i filet z piersi indyka trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć na stoisku z obsługą. Kaufland. Super łup łup.
Cześć. Stresu nie zawsze uda się uniknąć, ale można nad nim zapanować. Pomoże Ci w tym Miralo. Miralo zawiera melisę, która wspomaga uspokojenie oraz ashwagandę, która dzięki właściwościom adaptogennym zwiększa odporność na stres. Wystarczy tylko jedna kapsułka Miralo dziennie. Miralo. Twoja siła spokoju. Wypróbuj też Miralo Sen z melatoniną i ashwagandą.
Przepraszam, już pędzę.
Każdy ma powód, żeby przekroczyć dozwoloną prędkość. Każdy myśli, że jemu wypadek się nie przydarzy. A gdy się zdarzy, Jak wytłumaczysz, dlaczego jechałeś za szybko? Nie szukaj wymówek. Pośpiech, sprawa do załatwienia. Czy to cię tłumaczy? Prowadząc, przestrzegaj limitów prędkości.
Moje włosy miesiąc temu wypadały, teraz są silne i zdrowe. Lśniące i gęste.
Mega mocne. Widzicie?
Dbam o nie z Biotifem Max.
To sprawdzony lek w dobrej cenie.
I ma maksymalną dawkę biotyny.
Biotifem Max to lek, który wzmacnia włosy oraz hamuje ich wypadanie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Działa też na skórę i paznokcie.
Biotifem Max. Maksymalnie zdrowe włosy.
Iza, pracujesz w recepcji przychodni, stykasz się z różnymi wirusami i nie chorujesz. A mnie tylko przewieje i od razu infekcja. Jak ty to robisz?
Stosuję witaminę C.
Witaminę C?
Tak, ale lek.
Ascorvita to lek, który zawiera aż tysiąc miligramów witaminy C. Bierz przy pierwszych objawach przeziębienia i grypy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ascorvita. Dostępna tylko w aptece.
Co pana do nas sprowadza? Panda. Panda?
Panda mi się utopiła.
A, selfie w wannie.
Panda jakiś nowy smartfon.
Smartfon, tablet, laptop. Na wszystkim będzie pan dobrze wyglądał.
No ba.
Taniej o V A T w Neonet. Smart T V L G ponad czterysta złotych taniej, a Xiaomi Redmi Note dziewięć za niecałe sześćset pięćdziesiąt złotych.
Panda zachwycona. I ja też.
Neonet. Teraz taniej o V A T.
Wasza rodzinka to musi mieć odporność.
Mamy dzięki Iskial.
Iskial to maksymalne wsparcie odporności. Połączenie najwyższych porcji składników, oleju z wątroby rekina, witaminy D trzy i czosnku.
Iskial. Zadbaj o odporność całej rodziny w okresie powrotu do szkoły.
Gdy łapie mnie ból, świat traci swoje barwy.
Wszystko zaczyna mnie przerastać.
Czuję się jak więzień, przykuty do fotela.
Nie czekaj, sięgnij po Dolgit, żółty krem z apteki, który pozwoli szybko pozbyć się bólu. Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Zaczyna działać już po piętnastu minutach. Dolgit, by szybko pozbyć się bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla, bo promocje tam, parking ram, pam, pam, pam. Jak sobota na zapas, kup więcej, kup więcej. Jak sobota to w Lidlu i tylko...
Od soboty w Lidlu. Schab wieprzowy w plastrach X X L czterdzieści pięć procent taniej, osiem dziewięćdziesiąt pięć za siedemset gramów. Wszystkie napoje i nektary marki Solevita trzy w cenie dwóch. A banany premium sześćdziesiąt procent taniej, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Bezpieczne zakupy w lidlowych cenach.
Jupi! Pełne ziarno to składnik numer jeden płatków śniadaniowych Chocapic. Pycha!
I tak powstał Chocapic. Ma pyszny czekoladowy smak i jest wyprodukowany w Polsce.
Graj o kasę na wydatki szkolne oraz zestawy z myszką Miki w loterii płatków śniadaniowych Nestle.
Sponsorem programu jest Biofarm, polski producent leku Ginkofar Intense. Na pamięć.
Sponsorem programu jest producent preparatu Zdrovit Skurcz z magnezem i potasem.